Przystąpią ci, którzy mają być dopuszczeni do posługi ministranta. Jakub Sułkowski, Wojciech Woźniak, Jakub Majerski, Jakub Pach, Tomasz Purchała, Rafał Czupek, Dominik Dziadoń,
Jestem. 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 Jestem.
Filip Kęska, Marcin Bieda, Kacper Bulanda, Tymoteusz Kalota,
Jestem. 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 Jestem.
Szymon Plata.
Jestem.
Czcigodny księże proboszczu, zebrani tu chłopcy proszą o dopuszczenie ich do pełnienia posługi ministrantów podczas sprawowania liturgii i odprawiania nabożeństw.
Drogi księże opiekunie liturgicznej służby ołtarza, czy ci chłopcy zasługują na to, aby powierzono im zaszczytną służbę ministrantów w zgromadzeniu liturgicznym?
Tak, gdyż sumiennie uczestniczyli w przygotowaniu się do pełnienia tej posługi, zostali pouczeni o wielkiej godności ministranta i jego obowiązkach, a swoją gotowość i pragnienie służenia przy ołtarzu potwierdzają swym życiem chrześcijańskim.
A zatem na chwałę Boga w Trójcy Świętej Jedynego przyjmujemy tych chłopców do grona ministrantów. Najmilsi pokornie prośmy teraz Boga Ojca Wszechmogącego, aby pobłogosławił tych, którzy mają być dopuszczeni do posługi ministranta i udzielił im pomocy do godnego wypełniania tej posługi przy świętych obrzędach. Miłosierny Boże, wejrzyj łaskawie na wspólnotę modlącego się Kościoła i racz pobłogosławić tych chłopców, którzy pragną Ci służyć jako ministranci. Udziel im darów żywej wiary i głębokiej miłości, aby ich służba była miła Tobie i pociągała innych do Ciebie. Niech będą sumienni w nauce, szlachetni w postępowaniu i przykładni w życiu. Prosimy o to przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
A teraz pobłogosławię wasze stroje liturgiczne. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Módlmy się. Boże, cały świat, który stworzyłeś, jest pełen Twojej chwały. Prosimy Cię, pobłogosław te komże i pelerynki, które będą nosić ministranci podczas sprawowania liturgii i odprawiania nabożeństw. Niech te białe komże przypominają im, że są wezwani do naśladowania Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który na górze przemienienia ukazał się apostołom w szatach białych jak śnieg. I niech będą znakiem trwania w Jego łasce i nadziei życia wiecznego, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Drodzy chłopcy, na znak przyjęcia was do grona ministrantów przyjmijcie strój liturgiczny, którym będziecie służyć Panu Bogu podczas świętych obrzędów. Jesteście ubrani w białe komże, teraz przyobleczcie pelerynki i starajcie się o czystość duszy, o poznanie piękna liturgii Kościoła oraz o świadome, pobożne, czynne i owocne w niej uczestnictwo. Teraz powiedz proboszcz, uważaj, żeby cię nie udusił. Raz, dwa.
Powodzeń nam Jezus, łaski ukryty, z Nim bój nasz zastęp wyruszy. Drodzy ministranci, wyraźcie teraz, jakie są wasze postanowienia.
Dziękując Bogu.
Za łaskę powołania ministranckiego przyrzekamy święte czynności ministranta wypełniać, chętnie, pobożnie, gorliwie i radośnie na chwałę Bożą i dla dobra całej wspólnoty parafialnej. Tak nam dopomóż, Panie Boże Wszechmogący. Amen.
Bogu niech będą dzięki, wychwalajmy Jego święte imię za to, że w naszej parafii powiększyło się grono liturgicznej służby ołtarza. Drodzy nowych ministrantów, wspierajmy modlitwą, otaczajmy wdzięczną opieką. Miłosiernemu Bogu polecajmy w sposób szczególny rodziców, rodzeństwo, bliskich tych chłopców. Niech zawsze im towarzyszy Boże błogosławieństwo. Msza święta jest sprawowana w intencji Jana Rudowicza w trzecią rocznicę śmierci, abyśmy mogli godnie uczestniczyć w świętym obrzędzie. Przeprośmy Pana.